W Łukowie sąsiedzki konflikt wymknął się spod kontroli. Dyżurny policji odebrał zgłoszenie. czterdziestotrzyletni mężczyzna groził nożem swojemu sąsiadowi.
Uwaga Łuków, mamy dla Ciebie nowy salon, Dotyk Piękna, stylizacja rzęs, brwi i paznokci najwyższej jakości. Znajdziesz nas przy Browarnej dwadzieścia pięć. Promocja, co druga usługa pięćdziesiąt procent taniej. Zadzwoń sześć dziewięć siedem trzy osiem cztery trzy cztery osiem.
Funkcjonariusze szybko dotarli na miejsce. Mężczyzna, na widok radiowozu, natychmiast odrzucił narzędzie. Został zatrzymany, a noc spędził w policyjnej celi. Był nietrzeźwy. To jednak nie była jednorazowa awantura. W trakcie śledztwa wyszło na jaw, że ten sam agresor już wcześniej atakował pokrzywdzonego, grożąc mu nawet siekierą. Co gorsza, kierował groźby zabójstwa również wobec córki sąsiada. czterdziestotrzylatek usłyszał zarzuty. Sąd rejonowy w Łukowie, po rozpatrzeniu materiału dowodowego, przychylił się do wniosku prokuratury. Agresor trafił do tymczasowego aresztu na najbliższe dwa miesiące. Grozi mu kara nawet do trzech lat pozbawienia wolności. Miejcie oczy szeroko otwarte i dbajcie o swoje bezpieczeństwo.